Już w ten weekend startuje Polsat Hit Festiwal w Operze Leśnej w Sopocie, z udziałem największych gwiazd polskiej sceny muzycznej. Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz poprowadzą to spektakularne wydarzenie. Przykują uwagę nie tylko występami, ale i kreacjami, w tym wyjątkową suknią autorstwa Macieja Zienia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Już w nadchodzący weekend wszyscy miłośnicy muzycznych wydarzeń mogą cieszyć się kolejną odsłoną Polsat Hit Festiwalu. Scena legendarnej Opery Leśnej w Sopocie stanie się prawdziwą areną dźwięków, gdzie wystąpi plejada gwiazd. Gospodarze tego wieczoru, którzy z pewnością zadbają o niezwykłą atmosferę, to popularny duet Polsatu składający się z Krzysztofa Ibisza oraz Pauliny Sykut-Jeżyny. Prezenterka kulowego tanecznego show Taniec z Gwiazdami, jak co roku, przygotowała specjalną kreację, która ma szansę oczarować zarówno fanów, jak i znawców mody. Podczas wydarzenia osiemnasta latarnia rozbłyśnie światłem jej wyjątkowego talentu, zapewne zastanawiającego wielu, czym tym razem zachwyci ta czterdziestoczteroletnia ikona polskiego show biznesu. Paulina Sykut-Jeżyna, której kariera medialna jest przykładem zjawiskowej symbiozy profesjonalizmu oraz charyzmy, to nie tylko prezenterka, ale prawdziwa artystka sceny. Jej umiejętność kreowania przyciągających widowisk znana jest z wielu programów, gdzie każde prowadzone przez nią wydarzenie jest zapamiętywane jako niezwykłe przedstawienie. Osoby śledzące Taniec z Gwiazdami dobrze wiedzą, jak dużą wartość dodaną wnosi ona do programu. Ponadto występuje ona wspólnie z Krzysztofem Ibiszem w codziennym porannym programie Halo tu Polsat, który zaprasza widzów na przyjemne rozpoczęcie dnia. To znane i lubiane telewizyjne duo będzie miało okazję ponownie połączyć siły podczas nadchodzącej edycji Polsat Hit Festiwalu. Na tym wyjątkowym wydarzeniu muzycznym zaplanowano występy najwybitniejszych artystów polskiej sceny muzycznej. Widzowie wypełniający widownię Opery Leśnej, jak i ci zasiadający przed ekranami telewizorów, będą mogli delektować się wykonaniami takich uznanych wokalistów jak Edyta Górniak, której potężny głos jest znany na całym świecie, Kayah, która nie przestaje zaskakiwać muzycznymi eksperymentami, młoda i utalentowana Roksana Węgiel, popularny Dawid Kwiatkowski, a także Piotr Kupicha znany z zespołu Feel, Urszula, Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz. Wybitni przedstawiciele polskiej estrady. Na scenie nie zabraknie także Gabriela Fleszara, Marcina Rozynek czy Lanberry, artystów, którzy cieszą się uznaniem zarówno fanów, jak i krytyków. Na czerwonym dywanie Paulina Sykut-Jeżyna zawsze potrafi skraść spojrzenia swoją nienaganną prezencją. Jej stylizacje trafnie oddają klimat każdego wydarzenia, na którym się pojawia, przykuwając spojrzenia zarówno miłośników mody, jak i reporterów. Jak można było się spodziewać, podczas tego festiwalu także zaskoczy wszystkich swoją niezwykłą stylizacją.
Według pozyskanych informacji prowadząca zaprezentuje się w specjalnie dla niej zaprojektowanej kreacji. Stworzona przez jednego z czołowych projektantów mody w Polsce, Macieja Zienia, suknia z pewnością będzie jednym z modowych hitów tego wydarzenia, dowodząc niezwykłemu kunsztowi swojego twórcy. Maciej Zień, ceniony za pionierskie podejście do mody, od lat jest synonimem elegancji połączonej z nowoczesnością, co idealnie komponuje się z osobowością Pauliny Sykut-Jeżyny. Paulina Sykut-Jeżyna, znana polska prezenterka i dziennikarka, już rozpoczęła przygotowania do nadchodzących wydarzeń, co ujawniają jej ostatnie przymiarki do kreacji. Na udostępnionych zdjęciach można zauważyć, że zdecydowała się na wyjątkową i nietuzinkową suknię w odcieniach srebra, która bez wątpienia przyciąga uwagę swoją wyszukaną elegancją. Ta odważna stylizacja nie tylko zachwyca blaskiem, ale również idealnie wpisuje się w obecne trendy mody, które coraz częściej sięgają po połyskujące materiały, dające efekt glamour na ważnych wydarzeniach. Interesującym akcentem sukni jest dekolt, który obszyty jest delikatnymi piórami. To charakterystyczny dodatek, który wielokrotnie pojawia się w stylizacjach prowadzącej program Taniec z Gwiazdami. Pióra jako element mody mają swoje korzenie w latach dwudziestych ubiegłego wieku, kiedy były symbolem luksusu i wyrafinowania, a dziś znowu wracają do łask jako oznaka nietuzinkowego szyku i dodatek podkreślający wyjątkowy charakter ubioru. Nie ma wątpliwości, że srebrna suknia to tylko jedna z wielu stylizacji, jakie zobaczymy na Paulinie podczas zbliżającego się weekendu. Jest powszechnie znana z tego, że podczas takich wydarzeń modowych potrafi zaskoczyć niejedną niespodziewaną kreacją. Warto śledzić jej występy, aby przekonać się, jakimi jeszcze modowymi wyborami nas zadziwi podczas Polsat Hit Festiwalu, który odbędzie się w dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego maja w malowniczej scenerii Sopockiej Opery Leśnej. To wieloletnia tradycja tego festiwalu, że jest on wspierany przez Energę, co podkreśla jego rangę i prestiż. Transmisja z tego wydarzenia, pełnego muzycznych emocji i występów na żywo, będzie dostępna na antenie Polsatu, co pozwala publiczności z całej Polski śledzić je na bieżąco i uczestniczyć w tym muzycznym święcie. Plan występów podczas festiwalu zapowiada się niezwykle ciekawie, a jedną z gwiazd, która pojawi się na scenie, będzie Kuba Badach. Ten uzdolniony muzycznie artysta słynie nie tylko z wyjątkowego głosu, ale także z umiejętności dostrzeżenia potencjału w młodszych wykonawcach, którego słuchaczom niejednokrotnie brakuje. Nie tylko muzyka i moda będą tematami komentarzy. W mediach pojawiły się też doniesienia o reakcji Maffashion w kwestii Justyny Steczkowskiej. Znana influencerka nie zamierzała pozostawać bierną i wyraziła swoje zdanie, co wzbudziło szerokie zainteresowanie opinii publicznej. Z kolei ceniona stylistka również podzieliła się swoimi uwagami dotyczącymi Steczkowskiej, zaznaczając, że jej styl nie wpisuje się w jej osobiste preferencje, co wywołało wiele dyskusji w świecie mody. Wydarzenia te z pewnością będą miały swoje echo podczas festiwalu, który nie tylko uraczy nas muzyką, ale także ciekawymi wyborami modowymi oraz osobistymi historiami znanych twarzy.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.